Czy kabina dziobowa na monohullu, czyli na jachcie jednokadłubowym, jest najgorsza? Bo tak często się mówi, że jak, no bo nie bez powodu jest tak, że już na starych okrętach, czy nawet na jachtach żaglowych kapitanowie wolą mieć swoją kabinę, jeśli mają własną kajutę, to wolą mieć ją na rufie, a nie na dziobie. Z różnych względów, ale jednym z takich, który przebija się do wszystkich, to jest to, że jest ona, ta na rufie, najmniej tam buja. Oczywiście na dziobowej buja najwięcej i nieraz się o niej mówi pralka albo betoniarka, że o, trafiłeś do betoniarki, miałeś pecha, tak? Tam jest najbardziej żygliwie. I tak, jeśli chodzi o kabinę dziobową, z reguły na takim monohullu ona jest jedną z większych, więc jest najwygodniejsza na pewno w porcie. Ale już na otwartym morzu, jeśli płyniemy kursami ostrymi, czyli pod falę, to tam buja najbardziej. Ona chodzi z całym dziobem najbardziej góra, dół, są największe przeciążenia i jak ktoś chce mieć stany nieważkości, to proszę się wybierać do kabiny dziobowej, chociaż przez moment te stany osiągać, tak? I teraz do czego zmierzam? To jest tak, że w kursach pełnych to na dziobowej i na rufowej buja mniej więcej tak samo, albo jak fala przychodzi z boku, albo z tyłu. Ale w kursach bajdewindowych na dziobowej buja najmocniej. W kontekście takiej to żeglugi po Bałtyku, ale w kontekście takiej żeglugi po Morzu Śródziemnym, gdzie tam często uprawia się diesel party na Adriatyku czy na Egejskim może mniej, ale gdzie przeloty są krótsze, to już nie ma takiego znaczenia, bo nawet jeśli gdzieś tam na Adriatyku mocniej chwilę pobuja, to z reguły z portu do portu jest 5 do 10 godzin i ktoś nawet może przez ten czas z tej swojej kabiny nie korzystać. Tak więc podsumowywując, dziobowa ma takie plusy, że jest największa, dziobowa ma taki, no największa i najwygodniejsza, ale w kursach ostrych, czyli w bajdewindzie, kiedy idziemy pod falę, tam są największe przeciążenia i tam najbardziej buja, przez co jest najbardziej żegliwa, bo tam też najciężej się do niej dostać, bo trzeba przejść pod całym pokładem. Natomiast jeśli nie planujemy ostro orać tego morza i uprawiać takiego żeglarstwa przez duże rzet, w sensie, że gdzieś tam się halsować pod 5, 6 czy 4 Beauforta na dużym zafalowaniu, to nie ma specjalnego znaczenia. Jesienią zauważyłem jeszcze tylko, że, ale to tu na Bałtyku, jest tak, że nawet jak jest ogrzewanie, to dziobowa jest tą kabiną taką najchłodniejszą, dlatego że ona jest otoczona wodą z jednej i z drugiej strony i w takie październikowe i listopadowe wieczory czy nocki, no to na niej na jachcie jest najzimniej. Tam trzeba to webasto włączyć jak najmocniej. Natomiast rufowa jest otoczona siłą rzeczy z jednej strony wodą, z drugiej bardzo często jeszcze trochę oddającym ciepło silnikiem, więc jest różnica. Ja przynajmniej osobiście tę różnicę bardzo czuję. Więc Czy jest najlepszą, czy najgorszą kabiną na jachcie? Znowu odpowiedź brzmi, to zależy. Zachęcam Was również do zapoznania się z ofertą moich szkoleń online. Znajdziecie tam szkolenia następujące. Całe szkolenie teoretyczne na jachtowego sternika morskiego. Warsztaty z obsługi radiotelefonu VHF. Kompleksowe szkolenie teoretyczne, jak również ze studium przypadku, jeśli chodzi o planowanie trasy rejsu po morzu. Znajdziecie tam informacje, w jaki sposób przygotować załogę i siebie do rejsu, w jaki sposób odebrać jacht czarterowy, na co zwrócić uwagę. No i coś, co nakręciłem w ostatnim sezonie, czyli szkolenia online z manewrówki portowej. Tak, z manewrówki portowej. Umieściłem na jachcie 5 kamer w różnych miejscach, na topie masztu, na rufie, przy kole sterowym, przy manetce, na dziobie i stamtąd nagrywałem dla Was manewry, które na bieżąco omawiałem.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się on spodobał, to moja prośba o zasubskrybowanie mojego kanału i pozostawienie lajka pod filmem. Pozdrawiam serdecznie, Tadek Duch.